W Okoneckim Centrum Kultury młodzi wokaliści tworzą świąteczne teledyski. To już tradycja dla dzieci uczęszczających tam na zajęcia wokalne.
Moja miła mamo, moja miła mamo, moja miła mamo.
Zwyczaj tworzenia muzycznych klipów zrodził się trzy lata temu. Podczas pandemii dostęp do imprez kulturalnych był ograniczony, więc dyrektor Ośrodka Kultury wpadł na pomysł, aby pokazać umiejętności wokalne dzieci za pomocą teledysków, które miały być emitowane na portalach społecznościowych. Pomysł okazał się przysłowiowym strzałem w dziesiątkę, ale to nie jedyny powód tego muzycznego spotkania.
Stwierdziliśmy, że chcemy e, nagrodzić dzieciaki za ich ciężką pracę. Co prawda przygotowujemy się do jarmarku bożonarodzeniowego, ale uznaliśmy, że taki świąteczny czas to jest idealny moment na taką laurkę muzyczną dla rodziców, żeby nas zobaczyli, jak tu działamy, co tu robimy. Stąd te nagrania dzisiejsze.
Dzieci z Okoneckiego Ośrodka Kultury przygotowały trzy świąteczne piosenki: Kochany Panie Mikołaju, A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna oraz Podarunki z nieba.
Bardzo lubię śpiewać, mam do tego talent i lubię z koleżankami śpiewać.
Ja lubię piosenki świąteczne, takie wesołe i no takie ciekawe.
Śpiewam dlatego, że to jest moja pasja i bardzo mi się to podoba.
Teraz ekipa filmowa zajmie się montażem teledysku. Efekt pracy wokalistów i filmowców będzie można podziwiać od dziewiętnastego grudnia na portalach społecznościowych.
Mikołaju, Mikołaju nasz.
To wszystko dziś w informacjach. Zapraszam w poniedziałek, piątego grudnia. Do zobaczenia.